Witam Was wszystkich. Tym razem opowiem Wam troszeczkę o logarytmach, jeśli chodzi o wzory i ich zastosowanie w zadaniach, zwykłych zadankach ze szkoły średniej, typu jak na przykład dwa logarytmy dodać albo odjąć, no i tego typu. Zakres, głównie zakres szkoły podstawowej omówię, natomiast wspomnę jeszcze o dodatkowym wzorze, który jest akurat na rozszerzeniu w tym momencie. No i teraz tak, najpierw wypiszę Wam podstawowe wzory, jakie w ogóle są dotyczące logarytmów. Logarytm przy podstawie a z b plus logarytm przy podstawie a z c. Zauważmy, że podstawy logarytmów są takie same. Jeżeli podstawy logarytmów są takie same, zawsze możemy te dwa logarytmy do siebie dodać. Jeżeli dodajemy logarytmy, to znaczy, że będzie to logarytm przy podstawie a i wtedy środki tych logarytmów przez siebie mnożymy. B razy c. Jest b razy c. Teraz tak, jeżeli odejmujemy minus logarytm a z c, to wtedy mamy, że jest to logarytm też przy tej samej podstawie a i tym razem b przez c. Środki podczas odejmowania logarytmów, środki dzielimy. Następnie, jeżeli jakaś liczba jest przed logarytmem, to zawsze ta liczba może powędrować tutaj do wykładnika liczby b. To jest trzeci wzorek. Czwarty wzorek. A do potęgi logarytm przy podstawie a z b to jest po prostu b. To jest czwarty wzorek. I jeszcze jest jeden wzorek, tak jak wspomniałem, z rozszerzenia. Logarytm przy podstawie a z b to się równa. I ten wzorek jest wzorkiem o zmianie podstaw logarytmu. Logarytm przy podstawie c, innej podstawie niż tutaj, ale takiej, która nam w zadaniu akurat jest potrzebna albo pasuje, żeby przekształcić logarytm na inną podstawę. Logarytm przy podstawie c z b przez logarytm przy podstawie c z a. Zauważmy, że podstawa c musi spełniać podstawowe wymogi. Jeżeli było log a z b, to tak, a było większe od zera, różne od 1 i b większy od zera.
To jest akurat dziedzina i założenia całe założenia dotyczące logarytmów. To musi być spełnione, a zatem literka C musi być z tego zakresu. Większy od 0 i różny od 1. 5 wzorków. Jak to się ma w praktyce? Powiedzmy, jeżeli na przykład chcemy, mamy tutaj kilka takich przykładzików, logarytm przy podstawie 6 z 3 plus logarytm przy podstawie 6 z 2. Czemu to się równa? Zauważmy, że logarytm przy podstawie 6 z 3 nie da się oddzielnie jako pojedynczego logarytma obliczyć. Po prostu jest to jakaś liczba niewymierna. To jest druga liczba też niewymierna. Natomiast zauważmy, że podstawy są takie same. To możemy z tego wzoru skorzystać. I to wtedy będzie to logarytm przy podstawie 6 z 6, ponieważ środki mnożymy. Jest to 3 razy 2, czyli 6. 6 do jakiej potęgi, żeby wyszło 6? Oczywiście 1. Tak samo z odejmowaniem. Log przy podstawie 5 ze 100 minus logarytm przy podstawie 5 z 4. Oddzielnie nie da się tutaj poobliczać, natomiast razem będzie to po prostu logarytm przy podstawie 5 i tutaj 100 trzeba będzie dzielić przez 4. Czyli 100 jak podzielimy na 4, to otrzymamy 25, bo 100 czwartych. 5 do jakiej potęgi, żeby wynik wyszedł 25? Oczywiście 2. Następnie muszę Wam powiedzieć, że w tym momencie robiliśmy z lewej strony, robiliśmy stronę prawą. Ale zawsze taki logarytm, zawsze taki wzór możemy też mieć w drugą stronę teraz zastosowanie. A zatem, jeżeli mamy logarytm przy podstawie 2 z 24, jak taki logarytm możemy obliczyć? No, 2 z 16, logarytm przy podstawie 2 z 16, ok. Ale logarytm przy podstawie 2 z 24 nie da się. No to teraz trzeba zastosować wzór, ale ten pierwszy wzór, ale w drugą stronę. Tym razem trzeba rozpisać na mnożenie i w drugą stronę teraz polecić. Logarytm przy podstawie 2. No i teraz tak, jak 24 da się rozpisać? Na pewno 8 razy 3.
Czyli jest to logarytm przy podstawie 2 z 8 plus logarytm przy podstawie 2 z 3. Logarytm 2 z 8 to jest liczba 3. Dodać logarytm przy podstawie 2 z 3. Zauważyliśmy, że taki logarytm dało się rozpisać na całą liczbę 3 oraz jeszcze jakiś dodatkowo logarytm, z którym nic nie możemy zrobić. Pierwsze dwa wzory zostały rozpisane. Raz w jedną stronę polecieliśmy, drugi raz wzór zastosowaliśmy w drugą stronę. Teraz tak, jeżeli przed logarytmem jest jakaś liczba, 3 na przykład, 3 logarytmy przy podstawie 2 z 5. Tą trójeczkę możemy zawsze zapisać tutaj, czyli logarytm przy podstawie 2 z 5 do potęgi trzeciej, czyli logarytm przy podstawie 2 ze 125. Ten logarytm jest równy właśnie temu logarytmowi. Następny element, jeżeli mamy potęgę, na przykład 9 do potęgi log przy podstawie 2 z 7. Czy da się taki logarytm rozwiązać? Ważne, żeby tutaj i tutaj było to samo. No, nie ma tak. Ale co by było, gdyby tutaj była trójeczka? 9 do potęgi logarytm przy podstawie 3 z 7. Dziewiątka i trójka teraz już jest całkiem inaczej, ponieważ dziewiątka i trójka mają wspólną bazę liczbę 3. Dziewiątkę musimy zamienić tak, żeby tutaj było też 3. Czyli 3 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi logarytm, to na górze te wykładniki mnożymy. Log 3 z 7. Jest tutaj 3 i tutaj też jest 3. Teraz tą dwójeczkę z poprzedniego wzoru musimy wciągnąć tu do wykładnika. Czyli 3 do potęgi log przy podstawie 3 z 7 do potęgi drugiej. Czyli 3 do potęgi log przy podstawie 3 z 49 i 3 do potęgi log przy podstawie 3. To to się redukuje, tak ładnie się upraszcza i zostaje sama literka B, czyli 49.
No i ostatni wzorek. Jeżeli mamy logarytm przy podstawie 5 z 7 i chcemy zamienić go, żeby był związek z logarytmem przy podstawie 3. To znaczy, że mamy logarytm przy podstawie 3 z 7, a na dole logarytm przy podstawie 3 z 5. I gdybyśmy mieli taki logarytm w obliczeniach i powiedzmy jeszcze był jakiś związek z logarytmem przy podstawie 3 z 5, ewentualnie te logarytmy by się wtedy skróciły, zostałby tylko jeden logarytm. Zawsze możemy sobie jeden logarytm zamienić na inne podstawy. Dziękuję za uwagę. Polecam się na przyszłość. Subik, łapka i lecimy dalej z kolejną flotą filmów edukacyjnych. Dziękuję za uwagę.